Witajcie, z tej strony Scorpion. Kontynuujemy grę X-Men Origins Wolverine. Mamy gościa, który do nas naparza. Co tam pitolicie? I tak nie macie szans. Yeah. To ja was zabiję, nie wy mnie. Chodźcie tu. Dobra. Którzy następni do siekanka? Yeah. Jeszcze się jakiś ostał? A ty, dobra. Uż ty. Noż ty, i tak cię wykończę. Mówiłem. Nie tak jak chciałem, no ale dobra. Żeś mi się wyrywał. Uuu. Nara. Miłego lotu. To sobie pojechałem. Logan, naucz się jeździć, a nie szarżujesz. Słyszę śmigłowiec, niedobrze. Ale zobaczmy, co tu jest. Może jest coś do wzięcia? Ale raczej nie. Słyszę też psy. To nie wróży nic dobrego. No właśnie. Tu na górę? Okej. No to mykamy. Myk. Złapiemy się czy nie? Musimy. Tam czy tu? Tam.
Are there any condors in the area?
Dobra.
We've lost visual on the target.
Jesteśmy na lądzie.
This is Condor nineteen.
Bezpiecznie.
We just finished a sweep of the area, but it looks clear.
Bynajmniej w teorii.
Roger that. Let's move to the far side of the lake.
Mamy punkt kontrolny. To się chwali. Jesteśmy ciągle w lasach. Mroźno, zimno.
Weapons up! Open fire!
Ja wam dam fire.
Don't let up on him!
Yeah.
Keep firing!
Dobra. Który? Ty? Spoko, chodź tu. A się odbił od drzewa. Nice. Żyjesz? To cię załatwię inaczej. Chciałeś, to masz. Gdzie dalej? Ja się rozglądam, czy coś można wziąć ciekawego. Raczej nie. Co, na górę, czy możemy to rozwalić? Oh yeah. I like this. Dobra, jesteśmy po drugiej stronie i mamy trupa, gdzie zabierzemy nieśmiertelnik. Tysiąc punktów doświadczenia. Wow. Great. Co dalej? Zaraz się przekonamy. Bo jest cisza i spokój. A to nie dobry znak. Mam jakąś bazę. Tu będzie pewnie jatka. Jeszcze większa.
Checkpoint Bravo, give me a sit rep.
All's clear. But damn, I'm freezing my ass off.
Roger that. Cold front's moving in from the north.
Pełno was tutaj.
Great. Maybe we'll get lucky and Weapon X will die of hypothermia.
Ukończono zadanie upolowane.
Squad Commander, this is Checkpoint Delta.
Dostaliśmy punkt kontrolny.
I think I just saw something.
Is this the same thing you reported in five minutes ago?
No. Maybe.
Hehe. Tak to się robi.
Hey, what's going on at the bridge?
We're fortifying our positions. They think he's headed this way.
No shit.
Może uda mi się ich po cichu?
What the hell is Weapon X?
W co wątpię.
Don't know, but Stryker wants him dead and buried.
Co, nie wiecie co to Weapon X?
Roger that. He's not messing around, is he?
To ja, Wolverine.
You remember the last time an experiment escaped?
Yeah, it was some freak who controlled metal, wasn't it?
Something like that.
Hostile is in range!
No nie, zauważyli mnie.
Suppressing fire! Command, we have contact!
Niestety.
Squad, take your positions!
Jest alarm. Co to słyszę, robota jakiegoś?
Open fire!
O! I mamy premię do zdrowia. Dobrze, że to zauważyłem, bo bym ominął i tyle by było z tego. Jest kolejny ziom. Mamy tarczownika. Ale tych trzeba załatwić. Bo oni przeszkadzają. Ulepszono odruchy bitewne Karabinier dwa. Luzik. O, się nadział tam. Na wózek widłowy bok.
Don't let him get away! I need suppressing fire!
Wow! Ale rzuciłeś mną jak workiem ziemniaków. Jakoś łatwo się ich pokonywało, nie pamiętam już dokładnie jak.
Take your shot!
Muszę sobie przypomnieć.
Stay on him!
Co za mędy.
Hold him back!
No.
Don't let him...
Co za ziom. Dobre, ale i tak cię załatwię. No, obrywałem jeszcze. Pokonam cię i tak, i tak. Co ty myślałeś? No, siekanka. No nie, będę się z nim męczył. Co prawda jest to niezła zabawa, no ale nie, nie ma co przesadzać.
H Q, we're getting slaughtered out here!
No, nareszcie.
We need backup!
Nie pamiętam, jak się ich pokonywało.
Roger that. A Wendigo prototype has been deployed.
Wiem, że był sposób.
It should be there any minute.
Przeżyłeś? Uuu. To mamy kolejnych tarczowników. Nie za wesoło. Ale ja chcę zobaczyć, co tu jest. Może będzie coś fajnego do wzięcia. Coś, co jest ukryte, albo coś takiego, co można oczywiście jak najbardziej wziąć. O, mówiłem.
Are you the best they got?
No i mamy tysiąc punktów doświadczenia. I like it.
I need suppressing fire! Don't let him get away!
Tam chciałem. No nie, znowu on. Pięknie polecieli w górę. A i z powietrza go chwyciłem. Gdzie on poleciał? Tam w drzwi? <laughs> Dobre.
Don't let him advance!
Jakiś mały bug musiał powstać.
Dla mnie to jeszcze lepiej. Locik. Kolejny. A się nadział na ten prąd, to już wiemy, co to było. Co próbowałem kiedyś niby wziąć. A to po prostu była jakaś taka skrzynia energetyczna z prądem. A, mogę to rozwalić. Luz. Jeszcze ten się przypamiętał jeden z drugim. Na co by go tu nadziać? Który? Gdzie? A ty? Fajnie, że ich zauważyłem. A na beczkę. Się nadział piknie. Na wózek widłowy chciałem go tam nadziać. O, właśnie.
Drive up!
Hehe, dwóch.
H Q! We need backup!
Dobre.
All squads are being diverted to fortify the bridge.
Stracił główkę.
Then we'll retreat to the bridge!
I jest niższy.
Negative. Your area is in lockdown.
Damn it!
Co my tu mamy?
You can't leave us here to die!
O, ziom.
Maintain position!
I mamy krwawy szał jeden. Będąc blisko śmierci, Wolverine zadaje większe obrażenia. Spoko. Oczywiście tutaj wzięliśmy mutagen. Haha. Kogo mamy? Bossa? Koksa?
Move it! Let's go! Get down!
Będzie Cox. Choć wygląda mi on bardziej na bossa.
Oh, shit! Damn it!
Ulepszony Wendigo. No to mamy ulepszonego Wendigo. Cox. Dzięki. No nie, złapał mnie. Jaka z niego pipa. No nie, cwaniaczek. Przecież z tyłu byłem.
Stary, nie przyginaj. Dobra. I naparzamy. Jeszcze musiał mnie trafić, no. Ziom jest dobry, szybki. W porównaniu z wcześniejszym jego... No. Pomniejszym mutagenem? Genetyką? No nim, jak był. Co jest? On się chyba ze złościł. Teraz jakimś prądem będzie walić. Uh-oh. Chodź tu, węduś. Ulepszony. Jesteś mój. Mamy punkt kontrolny.
Ah, you should have brought backup.
I nowy poziom czternasty. Pięknie.
We're fortifying our positions. They think he's headed this way.
Co to, ninja?
You remember the last time an experiment escaped?
Aha. Nowe zadanie, zamknięcie.
You want a piece of me?
Something like that. Did they ever capture him?
Show me how tough
Nowa zdolność mutageny, poziom dwa. Luz.
Show me what you got.
Dobra, przestaję się bawić, bo... Już wiem, to wy. Przerwał mi, no.
Give me your best shot.
Is this all you got?
Walcie się w dupę. Wszyscy, którzy chcecie mi zrobić krzywdę. Ja się tylko bronię. No, może też trochę mszczę. Okej, dobra. Hehe. Potrzebne C cztery. Dobra. Co tu jest? Nic. A szkoda. Do wzięcia też nic nie ma. Dobra, to na górę.
Cloaking activated.
Że co ty tam aktywujesz? Bo ciebie ziom nie zrozumiałem za bardzo. O, niewidzialni. Ci pedryle. Pięknie się nadział. No chodź tu. Hehe, niego dostał tam. A ten z rakietnicy wali. W pocisku. Tamten oberwał? Tak. Muszę go zrzucić stąd. Zginął wreszcie, czy nie? Ja tak przełączam na tą swoją zdolność co chwilę. Dobra, mam cię. Locik. Tam sobie poleciał. Żyje. Aha. Taki myk. Dobra, zajdę i go załatwię. No. Bo zaczął mnie irytować. O, następni. Chodź tu. Wszyscy, mam nadzieję. Idziemy znowu na drabinę. I wykonywać będziemy ten sam manewr. Mykaj, mykaj, Logan. Musisz znaleźć te C cztery. Co się tak silisz, to tylko lina. Nic tu nie ma, bo... A ja chciałem coś wziąć. No dobra, ale... Tu nic nie ma, no to... Trochę bez sensu. Te miejsce.
Nie no, bez jaj. Po coś one musi być. Aj, dobra. Ja już wiem. Niepotrzebnie po prostu zrobiłem przewrotkę, no. Eee. I na górę. Trzeba będzie się znowu dostać. To był mój błąd. Gdzie niepotrzebnie będę tracił cenny jak najbardziej czas. Nie tylko swój, wasz, ale i przede wszystkim do nagrania. Choć myślę, że jeśli wy to oglądacie, to ten czas nie jest stracony, a raczej pozytywny. Mam nadzieję. No jupi. Dobra, tutaj. Jeszcze raz na górę. I ulepszono odruchy bitewne. Wyspecjalizowane jednostki wojskowe dwa. Czy jakoś tak. Nie spadnij tylko. Właśnie to mnie wkurzy, że czasami wykonuję ruchy, których nie chcę. Mamy tutaj chyba C cztery. Ale czy coś jeszcze do wzięcia? Popatrzmy. Same komputery. O, jest ziom martwy. Gdzie zabieramy nieśmiertelnik? Tysiąc punktów doświadczenia. Jupi! Dobra, bierzemy to. I mykamy z powrotem tam. Tylko my skakać nie możemy i to jest myk. Znaczy możemy, ale... No właśnie. Tu zejść czy tam? Gdzie była ta ciężarówka? Dobra, tędy zejdę. Jak do góry? Co ty mi coś źle pokazujesz? No tam, o właśnie. Jest. Cicho w bazie.
Podkładamy C cztery. I co? Wybuchnie to? Czy ja mam jakoś doprowadzić do wybuchu? A, użyj. No to nieźle. Buchło. Ale lecą i jadą posiłki.
Take position! Go, go, go!
Tu jesteśmy na moście. Czyżby to był boss? Ale nie mamy punktu kontrolnego, to jest podejrzane. Możemy skoczyć tam. Trochę mi się oberwało. Dobra. Energia się zregenerowała. O, o, o.
Cease fire! Cease fire!
Dobra, ominęliśmy jego. Ale jest zadyma.
Hold them in the
Nie nadział się. Ten tak. Pięknie.
Don't let up on it!
Jest tu coś do wzięcia? Jest, ale nie teraz. Won mi. Przeszkadzacie tylko. Skąd tu wziąć energię? Haha. O, przyszedł następny. A tu ci.
Everyone on me! You're not leaving here alive.
Nadział się. Beauty. Miłego lotu. Bierzemy nieśmiertelnik. Zabieramy i dostajemy tysiąc punktów doświadczenia. Ja chcieć kolejny level. Ale ten śmigłowiec mi przeszkadza. Coś z nim mamy na pewno zrobić. Coś tu jest? Yeah. Mutagen. Amok Z. Zwiększa maksymalny poziom szału. Dobra, teraz na górę. Mam nadzieję, że nie zginę.
Maintain fire!
Znowu ziomy. Miłego lotu, przyjemnego.
I need suppressing fire!
Ty też. Ty również. No chodź tu. Sayonara. I wchodzimy do środka. Przydał się punkt kontrolny.
Tango has entered a building.
Uuu.
We're opening fire.
Zdolność regeneracji jeden. Zmniejsza czas oczekiwania przed rozpoczęciem regeneracji. To jest spoko. Nic tu nie mogę wziąć. Nie, ale chciałbym się dostać do tego śmigłowca, tylko musimy uciec. Bynajmniej na chwilę. I zabić tych panów. Pięknie. Mamy punkt kontrolny. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!